Siemaneczko, ziomeczki, jestem Trolik, w odcinku dzisiaj jestem sam i jesteśmy na mc.craftgames.pl i mam nareszcie tekstupak makabry. Tak, Aspyra, Skajena, Fabka i Difficulty. Naprawdę podoba mi się. Jeszcze jak mam te shaderki. Tak sobie gram na shaderkach. To jeśli zapytacie jej, jaki ty masz komputer, że grasz na shaderach i ja jeszcze ci nie laguję. Ja mam komputer z 2 gigabajtami z Ameryki, a z 1000 megabajtów to jest mało. No to jest Diax. Dobra. Więc idziemy do pierwszego typka. No! Jak trolik ma lagi. No dobra, lagów to nie miałem, przepraszam. Ale dobra, mniejsza z tym, jesteśmy na kolejnej ręce w tym odcinku. Wystartowało. Mam chwilę, bo za chwilę wystartuje moja impreza urodzinowa. Znaczy, no nie jest to taki mały kurde. O, urodziny Minecraft, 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 Minecraft. No. Jakie cofki. Jezus, ja się bałem, że spadnę. Jajeczka są potrzebne, okej. Okay. Kuźwa, co to jest? Co ja dostaję? Chcę miecza. Chcę Minecraft. No. Mówisz, masz. Kurwa. Nie myślę, że chcę soja, takie, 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 takie. Arrivederci, amor. Do you speak? Trolik. Penta. O, kolejny będzie.
No! Dobra, ziomeczki, 15 monet zdobyliśmy na tej arence. Więc idziemy na kolejną. I sobie aż zrobię wrażenie screena. Dobra, zrobiłem sobie screena. Jak widzicie, Makabra jest najlepszy. Znaczy też mam Fabka, Skyena, Espera, Minecraftera. Dobra, więc ziomeczki, bierzemy itemy. Jak standardowo mamy fajne itki, bo jak są refy, to itemy są... No właśnie, Trollix Wake. Dobra, a buty sobie założymy. O, mam tylko żelazne buty. To jest nawet dobre. Dziękuję. Mam 5 refów. Może nam się uda to wygrać. Soj, soj, soj. Dzięks. Dziękuję. Kolejny kill. Dziękuję. 3-0. Na serio taki łatwy kill. Więc ziomeczki, wygraliśmy kolejną arenkę, pierwszą arenkę w tym odcinku. Idziemy na kolejną. Więc materiał trwa już 5 minut. Chyba zginęliśmy 4 razy. Albo 3. Nagrywam na ty. Nagrywam na ty. Nie będę podawał kanału, bo dopiero będę. Jasne. Jasne, ciasne, kuźwa. Bez urazy, jak cię uraziłem. No, wierzy się temu, kto mówi, że nagrywa. A widzisz, że nagrywam.
Dobra. Nie, ja po prostu idę po jeszcze ostatnią skrzynkę w tym odcinku. W tym odcinku ostatnia skrzynka. Trolik, zamknij mordę. Podziwiam siebie, że nagrywam to jeszcze dodając 5 razy. No jaka aura!